MrBirut to jest pierwszy odcinek, w sumie pierwszy, może nie ostatni, nie wiem, zobaczymy. Pierwszy odcinek z case openingu, tak. Dzisiaj otworzyłem sobie trzy skrzynki, Chroma 2. Najpierw chciałem wam coś pokazać. Patrzcie, tu jest kluczyk, nie? I macie Chroma 2, klucz do skrzyni Chroma 2. Kosztuje 2 euro i 19 centów. A jak wejdziemy sobie w sklep, to klucz do skrzyni Chroma 2 kosztuje 2,44. Czy jeszcze sobie świeże? No, 2,53 nawet. To jeszcze więcej. To jest właśnie bez sensu. Nie wiem, czemu tak jest, ale dobra. Ja kupiłem już trzy klucze i trzy skrzynie. To potem wam pokażę mój ekwipunek, w sumie teraz pokażę. No takie na razie. Słaby w sumie, ale to jest lekko używany StatTrak, elitarny, z dwoma naklejkami. Tu mam trzy klucze, Kaimana. Mam, to jest też lekko używany. Mam jeszcze fiolka wody, to nie lepsze wam pokażę. Supernowa jest ładna też z naklejką tutaj. W sumie to na przykład ładniej wygląda w grze niż tak, jak się gra już w turnieju albo coś takiego. Niż tutaj. A to akurat od kolegi dostałem, bo się wymieniliśmy skinami. W sumie nie opłacało mu się trochę w sumie. Mi bardziej się opłacało. No to takie tam. Izaka mam, siatkę safari, no w sumie dobra, możemy zaczynać. I tak, no ogólnie ja bym chciał dropnąć takiego AWP robaczy bób, ale to taki dobry stan i najlepiej z StatTrakiem. Oczywiście hiperbestie, nóż, małpi biznes i eko. Te skiny by mnie zadowoliły. Eko, małpi biznes, hiperbestia, nie, hyperbestia, nie wiem. Nóż i AWP robaczy bób. To jest dobry stan i musi być StatTrak, no to... No dobra, to jedziemy. I zaczynamy. Dobra. Jedziemy. Robaczy bób przeleciał i dropi nam Desert Eagle brązowe deko. Jak to jest godzina 8:21. Tak, to nie wiem, co to może być, jakiś stan, to nie minimal. No, minimal. Weźmy sobie ostatni. No ale chociaż jeden fioletowy skin niech mi dropnie, proszę. Jeden fioletowy skin. I AK-47, a tam małpi biznes był, kurde. A mi się cieszę, jakby ten małpi biznes dropnął. Przetestowany albo Well Worn nawet.
O Boże, zaprawiony w walkach. Ciekawe, ile kosztuje swoją drogą. Dobra, błagam, Gaben, proszę. Chociaż fioletowy skin. Chociaż tą AWP robaczy bób. AWP robaczy bób. Dobra, jedziemy. Jean przeleciał. Już. Jean. Tak! Eko! Jest! Dobra, jest różowy skin, proszę bardzo. Jest! Jest! Nice! Jest! Dobra, wygrałem to. Nie wiem, czy mi się zwróciło, zaraz zobaczę, ale jest różowy skin. Proszę bardzo. Jaki ślad używania, ale kit, jest różowy skin, nice. Jest, dobra. Nice. I to nie ten, kurde, jaki to są w ogóle różowe skiny. I to jeszcze, no, w sumie drugi najlepszy różowy skin dla mnie. Bo ten Jean jest okropny dla mnie, ale dobra. Zobaczymy, ile kosztuje ten eko. No ile? O, taniutki, ale dobra. Przynajmniej różowy skin. No, chociaż różowy skin. Już mój trzeci. Jeszcze sobie zobaczę. Wow, kurde. Szkoda, że takiego obrapany. Ale jest! Wiesz, jaki to jest... Może to nie jest jakiś super ekstra skin, ale no, różowy skin na trzy skrzynie. W sumie się opłaca tak robić, kurde, taki opening na trzy skrzynie, więc polecam. Polecam otwierać sobie trzy skrzynki, no bo widzicie, no może się nie zwróciło, ale przynajmniej mam fajny skin. Przynajmniej jest jakaś podnieta. No, tak teraz mój ekwipunek wygląda. Nie wiem, czy sprzedam ten skin, czy sobie zostawię. Chyba zostawię, no bo 1,20 euro to nie jest za dużo. No, no. Zobacz, ile kosztuje ten elitarny, bo elitarne są drogie jak na niebieskie skiny. Ciekawe, ile kosztuje. No tak bym mógł go sprzedać w sumie. 20 centów. 20 centów elitarny. A zobaczymy, ile kosztuje. W ogóle ja mam już brąz deko, to jest lekko używane, a ja mam brąz deko fabrycznie, no bo. No dobra, no to, ale to spokojnie, spokojnie. Może coś będzie warte, chociaż 20. O, <laughs> nie, dobra, nieważne. Nie, już tak widzę, ło, ale już wzrosło. Już myślałem, że tak trochę więcej niż 20, ten, niż 20 centów, ale no. No nie. <clears throat> Niestety nie. No i w sumie, jako że mam teraz te dwa skiny i moment siły nie używam, to zrobię wam giveawaya. Tak, będzie giveaway na USPS moment siły.
Minimal Wear na AK-47 zaprawione w walkach elitarnych. No nie jest jakiś obdrapany, bo to jest akurat taki skin, który nie będzie obdrapany jakoś strasznie. Znaczy no widać, że to jest bardzo obdrapane, ale to tak wchodzi w ten skin, że ale to ładnie wygląda. To wygląda trochę jak mój kolega ma zaprawiony w walkach StatTrak i to wygląda jak czarny laminat. No, też spoko. I także będzie na giveaway, będzie na Bronze Deco. I nie wiem, jak tu zdobyć ten skin. W sumie musicie tak polubić filmik, zasubskrybować, nie? Skomentować. Chcę skin, chcę skiny i zobaczymy, co wam dropnie. Może nawet jedna osoba może trzy skiny dostać. Jedna osoba może nawet dostać trzy skiny. Cztery, poczekajcie, nie, cztery. Cztery dostaniecie, bo jeszcze jest Galil rakietowy boom z naklejką Pasha Biceps. To jest stan, no jaki? Minimal, tak, minimal. No to macie na cztery skiny. Musicie zrobić chcę skiny i zobaczymy, co wam, nawet kurczę, jedna osoba może dostać cztery skiny, ale zobaczymy. Nie wiem, czy coś jeszcze to wam dać. Nie, dobra. A zobaczę, czy mogę kontrakt zrobić z jakichś szarych. Czy... Nie, dobra, nie. Okej, no to to by było na tyle. Żegnam się z wami i zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz w górę i zostaw subskrypcję w górę, jeżeli film... Co? Dobra, nieważne.